W fartuszkach z białym kołnierzykiem i tarczą, z tornistrami w odblaskach, z kromką chleba ze smalcem, pasztetem albo mortadelą. W tenisówkach i szortach na WF, z kluczem na szyi w szkole i na dworze, z wakacjami na podwórku, koloniach albo u babci na wsi. Bez smartfona, ale z liczydłem. Pieszo, nieodwożeni przez rodziców do szkoły. Bez roszczeń, zbytnich pretensji i oczekiwań. Bez komputera i internetu, ale i bez chwili nudy. Codziennie na dworze, grając w piłkę, w gumę, kapsle czy chowanego. Przesiadując na trzepaku, karuzeli i huśtawkach. Zaczytani w Winnetou, Tomku w Krainie Kangurów i Panu Samochodziku. Fani Reksia, Bolka i Lolka i Czterech Pancernych. Kiedy każdy chłopiec chciał być Jankiem, a dziewczynka Marusią. Gdy wszyscy chcieli na podwórku być Polakami i Indianami, a nikt Niemcem i kowbojem. Mający pasję, bohaterów i życiowe wzory. Z szacunkiem do rodziców, nauczycieli i starszych. To my, pokolenia fartuszków, podwórek i autorytetów.